Turcja blokuje plan obrony Polski przez NATO. Miliarder Michael Bloomberg stawia wyzwanie Trumpowi. Polskie złoto wróciło do naszego kraju. I na koniec przekonamy się, że Andrzej Duda planuje wprowadzić wcześniejsze emerytury. Ja się nazywam Maciej Podstawka, dzień dobry. I zanim zaczniemy, pierwszy temat, który dziś będziemy omawiać, będzie dotyczył wrogiej postawy prezydenta Turcji Erdogana, czy też, jak to niektórzy mnie poprawiają, Erdogana względem Polski. Tylko czy mamy się tutaj czego obawiać? No cóż, gdyby to nie był akurat Erdogan, no to może nie, ale trzeba pamiętać, że on raczej ma dość radykalne podejście do wypowiadanych słów, o czym mogliśmy się przekonać o w tym filmie. Zapraszam więc do tego materiału, jeśli jeszcze go nie widzieliście, wystarczy kliknąć, czy to teraz, czy po obejrzeniu już tego filmu. A tymczasem zaczynamy już pierwszy temat.
Turcja nie poprze planu pomocy NATO dla Polski i krajów bałtyckich, dopóki sojusz nie zaoferuje jej politycznego poparcia w walce przeciwko kurdyjskim milicjom powszechnych jednostek ochrony w Syrii, informuje Reuters. Agencja, powołując się na cztery źródła dyplomatyczne w NATO, podała, że Ankara przekazała swojemu wysłannikowi w sojuszu, aby nie podpisywał się pod planami obrony Polski i krajów bałtyckich. Turcja domaga się uznania powszechnych jednostek ochrony za terrorystów. Reuters podkreśla, że NATO stara się wypracować formalną zgodę wszystkich dwudziestu dziewięciu członków paktu na plan militarny, który zakłada obronę Polski, Litwy, Łotwy i Estonii w przypadku rosyjskiego ataku. Źródło Reutersa nazwało zachowanie Turcji destrukcyjnym, podkreślając, że cała sprawa dzieje się w momencie, w którym NATO próbuje podkreślić jedność. Jak przypomina agencja, niedawno sceptycznie o sojuszu wypowiedział się prezydent U S A Donald Trump. Z kolei prezydent Francji Emmanuel Macron stwierdził wręcz, że NATO jest w stanie śmierci klinicznej. W reakcji na stanowisko Turcji rzeczniczka sojuszu Oana Lungescu oświadczyła, że NATO ma plany obrony wszystkich swoich sojuszników i są oni bezpieczni.
Czy naprawdę jesteśmy aż tak bezpieczni, jak próbuje nam wmówić rzeczniczka NATO i możemy spać spokojnie, nie martwiąc się kolejnymi prowokacjami Rosji? No, myślę, że niestety nie. Szczególnie wtedy, kiedy nawet przywódca Stanów Zjednoczonych, czyli jakby nie było też przywódca NATO, ewidentnie wprost krytykuje tę organizację i przestaje w nią wierzyć. Więc być może zmiana na stanowisku prezydenta Stanów Zjednoczonych przyniosłaby nam więcej korzyści. No, tego też bym nie był taki pewien, ale no co do już tej zmiany, no to mamy nowego kandydata na fotel prezydenta Stanów Zjednoczonych, który tak samo jak Trump jest miliarderem, ale również ma swoje bardzo opiniotwórcze media. Poznajmy Michaela Bloomberga.
Former New York City Mayor Michael Bloomberg is in Phoenix, Arizona today, where he filed to be on the ballot for the Democratic primary for president. The billionaire isn't focusing on early states.
Donald Trump to śmiertelne zagrożenie dla naszego kraju i wartości, mówi były burmistrz Nowego Jorku i twórca agencji informacyjnej, która zaczerpnęła nazwę od jego nazwiska i oficjalnie zgłasza chęć startu w wyborach prezydenckich z ramienia demokratów. Kandyduję, by pokonać Trumpa i odbudować Amerykę. Nie możemy sobie pozwolić na kolejne lata lekkomyślnych i nieetycznych zachowań jego jako prezydenta, powiedział Michael Bloomberg w oświadczeniu. Jeśli Trump wygra kolejną kadencję, możemy już nigdy nie odwrócić zniszczeń, które dokona, dodał siedemdziesięciosiedmioletni miliarder. Bloomberg to były burmistrz Nowego Jorku. Funkcję tę sprawował trzykrotnie. Odpowiadał między innymi za odbudowę miasta po atakach z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Działał też na rzecz zmian klimatycznych i w sprawie regulacji dotyczących dostępu do broni. W filmie promującym go jako kandydata chwali się też osiągnięciami menadżerskimi i tworzeniem nowych miejsc pracy w Bloomberg L P, firmie, której jest założycielem. Według szacunków Forbesa Bloomberg ma majątek wart pięćdziesiąt cztery miliardów dolarów. To czyni go ósmym najbogatszym człowiekiem na świecie. Co ciekawe, jego własna agencja, która również prowadzi ranking miliarderów, swojego szefa w nim pomija. Michael Bloomberg to kolejny kandydat na kandydata z ramienia republikanów. Chęć w wyborach zgłosił już były wiceprezydent Joe Biden, a także Pete Buttigieg, młody burmistrz miasta South Bend oraz prawniczka Elizabeth Warren i senator Bernie Sanders. Bloomberg już od miesięcy zapowiadał, że rozważa kandydowanie. Powodem mają być jego obawy, że obecni kandydaci demokratów nie poradzą sobie z wygraną z Trumpem.
Trust to sort of run the city, to take care of uh, the recession that was headed this way, and, and um,
Tak jak w Polsce opozycja usiłuje wrzucić do puli kandydatów na prezydenta w przyszłych wyborach odpowiednika dla Andrzeja Dudy, czyli kogoś niezbyt znanego szerszej publice polityka, Jaśkowiaka, prezydenta Poznania, tak i w Stanach Zjednoczonych ma miejsce podobna sytuacja i skoro tam miliarder już zdołał wygrać wybory, no to być może miliarder z tej drugiej strony, teoretycznie zupełnie niezależny, e, też będzie miał szansę. Ale czy to w ogóle ma jeszcze sens? Dajcie koniecznie znać w tej ankiecie, co wy sądzicie o kandydaturze Michaela Bloomberga. A tymczasem, skoro już zaczęliśmy mówić o Polsce i zagrożeniach na nas czyhających, no to zobaczmy, w jaki sposób Polska próbuje się przed nimi chronić.
Po osiemdziesięcioletniej tułaczce po świecie, podczas której odwiedziło między innymi Afrykę i Amerykę Północną, polskie złoto wróciło do kraju. Tak wyjazd, jak i powrót odbyły się w całkowitej tajemnicy. Okoliczności jednak były zupełnie odmienne. To złoto Polaków, podkreślał, prezentując sztabki w bankowym skarbcu prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Glapiński. I to dosłownie. W dwudziestoleciu międzywojennym bowiem, kiedy Bank Polski zaczął gromadzić rezerwy w złocie, przeprowadzono narodową zbiórkę złota, kosztowności i Twardych walut, a Polacy za przekazane dobra stali się akcjonariuszami Banku Polskiego. N B P jest zaś spadkobiercą i kontynuatorem dzieła Banku Polskiego. Tak jak i dzisiaj, tak i w przeddzień wojny złota nie trzymano w jednym miejscu. W skarbcu Banku Polskiego S A w Warszawie zdeponowano sto dziewięćdziesiąt trzy miliony złotych, w jego oddziałach sto siedemdziesiąt cztery miliony złotych, a sto milionów złotych ulokowano jako depozyt za granicą. W obliczu realnego zagrożenia konfliktem zbrojnym ówczesne władze banku zdecydowały się całość zabezpieczyć poza Polską, w Paryżu bądź Londynie. Nie wiadomo jednak, czy łudzono się, że Hitler na nas nie napadnie, czy też z innych przyczyn. W każdym razie podjęcie decyzji odwlekano. Zapewne liczono się też ze zdecydowanym sprzeciwem premiera Felicjana Sławoja Składkowskiego i generała inspektora sił zbrojnych Edwarda Rydza-Śmigłego. Bali się oni, że gdyby Polska wstrzymała spłatę swoich długów w czasie wojny, wierzyciele zgarną nasze złoto. W momencie wybuchu wojny w skarbcu leżało więc około osiemdziesiąt ton złota. Na ewakuację drogą powietrzną było już za późno i wtedy do akcji przystąpili pracownicy banku. Autobusami Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych udało im się wywieźć piętnaście ton do Brześcia. Kolejną partię próbowali transportować pociągiem, ale ciężar sztabek na to nie pozwolił. Trzeba było ewakuację podzielić na etapy. Pod koniec wojny złoto Banku Polskiego było rozsiane po świecie. W Banku Anglii znajdowało się sto pięćdziesiąt pięć milionów złotych, w Banku Rezerwy Federalnej w Nowym Jorku sto pięćdziesiąt cztery milionów złotych, a w Banku Kanady osiemdziesiąt siedem milionów złotych. W dodatku w Narodowym Banku Rumunii było trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych i w oddziale Banku Polskiego w Londynie czterysta trzydzieści tysięcy złotych. Część już po wojnie wróciła do kraju, między innymi po wygranym procesie z Rumunią, ale już na przykład Bank Anglii miał spory dylemat, czy oddawać złoto komunistycznym władzom w Polsce, mimo że po zakończeniu wojny w Europie mocarstwa zachodnie wycofały uznanie dla polskiego rządu w Londynie. Za jedyny legalny rząd Polski uznano tymczasowy rząd Jedności Narodowej w Warszawie. Zresztą część zdeponowanego tam kruszcu posłużyła do rozliczeń. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wypłacono Brytyjczykom trzy miliony funtów szterlingów w złocie. Była to rekompensata za anulowanie wydatków sięgających trzydzieści dwa miliony funtów szterlingów poniesionych przez Wielką Brytanię na utrzymanie polskich sił zbrojnych na zachodzie i na cele cywilne. Komuniści okazali się jednak bardziej przebiegli. Wyemitowali bony skarbowe i zmusili Bank Polski do ich wykupienia. W ten sposób P R L przejęła depozyty Banku Polskiego. Prezes N B P Adam Glapiński postanowił wrócić do tradycji przechowywania znacznej części rezerw złota N B P na terenie Polski i sprowadził do kraju sto ton kruszcu o wartości osiemnastu miliardów złotych z Banku Anglii. W sumie w skarbcu Banku Centralnego znajduje się w tej chwili sto pięć ton złota. Strategiczna decyzja o zakupie złota wynikała między innymi z dobrej sytuacji gospodarczej oraz sukcesywnego wzrostu aktywów rezerwowych, tłumaczy prezes N B P.
Czy jest sens w ogóle przejmować się tym, że sprowadzamy do siebie to złoto? No cóż, to zależy, ale warto mieć na uwadze, że cała ilość posiadanego przez Polskę złota to równowartość rocznego budżetu na tylko pięćset plus. A skąd w takim razie bierzemy pokrycie na resztę drukowanych pieniędzy? No cóż, drukareczki działają jak działały i muszą działać, bo tutaj jeszcze szykują się wcześniejsze emerytury.
Związkowcy postulują wprowadzenie emerytur stażowych, a pracodawcy są gotowi do rozmów w tej sprawie. Propozycja ma być również elementem programu wyborczego Andrzeja Dudy w walce o reelekcję w Pałacu Prezydenckim, podała Rzeczpospolita. Emerytury w Polsce obecnie wypłacane są głównie po przekroczeniu odpowiedniego wieku. W przypadku kobiet to sześćdziesiąt lat, a mężczyzn sześćdziesiąt pięć. To może się jednak zmienić, jeśli rozpoczną się prace nad wprowadzeniem tak zwanych emerytur stażowych. Jak podała Rzeczpospolita, według proporcji forsowanej przez związkowców kobiety mogłyby przejść na emeryturę po trzydziestu pięciu latach stażu, a mężczyźni po czterdziestu latach. Na przykład pracownik rozpoczynający karierę zawodową w wieku osiemnastu lat mógłby zacząć pobierać świadczenie już po ukończeniu pięćdziesiątego ósmego roku życia. Na wtorkowym posiedzeniu Zespołu Ubezpieczeń Społecznych w Radzie Dialogu Społecznego zarówno Konfederacja Lewiatan, jak i pracodawcy R P zadeklarowali gotowość do rozmów ze związkowcami na ten temat. Ponadto według informacji dziennika emerytury stażowe zamierza obiecać Polakom prezydent Andrzej Duda podczas przyszłorocznej kampanii prezydenckiej. Już w dwa tysiące piętnastym roku były one w jego programie, ale po objęciu stanowiska głowy państwa nie realizował tej obietnicy. Powód to mogą być bardzo duże koszty dla budżetu państwa. Jednak Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej ma pracować nad szacunkami kosztów takiej reformy emerytalnej. Przede wszystkim przy emeryturach stażowych trzeba brać pod uwagę wysokość tych świadczeń dla kobiet. Dlatego postulujemy wyrównanie wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn. W przypadku emerytur pomostowych proponujemy zaś uzależnić zmniejszenie wieku emerytalnego pracowników zatrudnionych w szczególnych warunkach od kwoty zapłaconych za nich składek, wskazał Jeremi Mordasiewicz z Konfederacji Lewiatan w rozmowie z Rzeczpospolitą. Z kolei zdaniem profesora Marka Góry ze Szkoły Głównej Handlowej wprowadzenie emerytur stażowych nie pomoże aż tak bardzo gospodarce. Polacy powinni raczej nastawiać się na dłuższą pracę, aby w ten sposób podnosić przyszłe świadczenie. Tymczasem wiele osób podejmuje decyzje tu i teraz, nie przewidując, jak to będzie w przyszłości, a żyjemy coraz dłużej, mówi profesor Marek Góra.
Kiedy wejdzie w życie taka ustawa, no to możemy być pewni tego, że jeśli będziemy chcieli skorzystać z jej zalet, czyli przejść w stan spoczynku i zdobywać emeryturę od zusu w wieku pięćdziesięciu trzech czy pięćdziesięciu ośmiu lat, no to ta emerytura nie będzie już głodowa, a wręcz bezdomna. Czy jest w ogóle jeszcze sens utrzymywać nasz zusowski system emerytalny, czy może lepiej byłoby go rozwalić w cholerę i zbudować od nowa? Dajcie koniecznie znać w tej ankiecie, a tymczasem ruszamy do drętwego suchara. W zaświatach wraków spotyka się Hindenburg, Titanic i Tu sto pięćdziesiąt cztery. Jak zginąłeś? Pyta Titanic Hindenburga. No cóż, wybuchł wodór, ogień jak w piekle, minuta po minucie i już było po wszystkim. A ty? No u mnie to góra lodowa, nie miałem szans wykręcić, no i niestety się zatopiliśmy. A ty młody? Pytają Tu sto pięćdziesiąt cztery. A ja? No ten zamach. Ruscy nas zwabili, podłożyli miniaturową bombę na pokładzie, wytworzyli sztuczną mgłę i zmusili nas do lądowania. A wszystko to dlatego, że największy kraj świata uważał nas za śmiertelne zagrożenie. Hindenburg i Titanic tak patrzą na niego z niedowierzaniem. Serio, młody? A czemu nam nie mówisz, jak było naprawdę? No a co wam mam kurwa powiedzieć? Że brzoza? Tego drętwego suchara podesłała mi na Instagramie grupa Lisa, za co serdecznie dziękuję i oczywiście otrzymujesz od nas złotego Macierewicza. A jeśli ty też chcesz dostać swoją złotą statuetkę, to koniecznie napisz mi swojego suchara w wiadomości prywatnej na Instagramie. Link do Insta masz rzecz jasna w opisie oraz tutaj ci go wyświetlam. Ja tymczasem się już będę żegnał. Do zobaczenia jak zawsze jutro lub pojutrze. Cześć!
We're covering ground and we've got miles to go. Desert sands, mountain cold hands, anywhere the wind blows. You'll never know where we'll be. Life on the road sure is free. We're covering ground, covering ground.